PGE Arena zaprasza na Halloween. Stadion otwarty będzie w czwartek aż do północy. Trasa wycieczki obejmie miejsca normalnie niedostępne dla zwiedzających, a te, które można zobaczyć za dnia, tym razem zaprezentują się w zupełnie nowej, mrocznej aranżacji.
Jesteśmy na PGE Arena Gdańsk, 2 dni przed wielkim Halloween na stadionie, pierwszy raz organizowanej nocnej wycieczce w miejscach, które normalnie nie są widoczne. Między innymi będzie to nasz areszt, będą to ciemne korytarze VIP-a, wszędzie pełno duchów, ale to, co będzie najbardziej spektakularne w czasie Halloween, to wielka dynia, czyli halloweenowa dynia stworzona na elewacji przy pomocy współpracującej z nami firmy Rojam Alpinistyka Przemysłowa. Panowie dzisiaj przyjechali i będą wieszali buźkę, która w najdłuższym kawałku będzie miała całe 30 metrów. Krzysiu, jak będziecie to robić, bo jest troszeczkę wietrznie. Będzie bezpiecznie?
Bezpiecznie musi być, tak? Jeżeli będzie aż tak bardzo niebezpiecznie, na pewno wstrzymamy pracę, dlatego zaczynamy 2 dni wcześniej, żeby mieć ten dzień zapasu, może jutro spróbować, jakby dzisiaj wiatr nie pozwalał na to. Przy pomocy ekip, dwóch ekip, jednej alpinistycznej, drugiej ekipy na zwyżce, będziemy montować tą wielką buźkę. Dolna część, czyli usta o wielkości 30 metrów na 10 metrów wysokości, będą montowane przy pomocy podnośnika, który jest w stanie dosięgnąć tego miejsca. U góry, gdzie już jest za wysoko dla podnośnika, ekipa alpinistów będzie montowała dwa oczka. Będą o wymiarach mniej więcej 5 na 5,5 na 5,5 metra oraz przekątnej 7-8 metra chyba, więc dosyć spore. Myślę, że będzie ciekawie to wyglądać.
No, będzie to ciekawie wyglądać. Będziemy odpalać o specjalnej godzinie w noc halloweenową naszą buźkę na stadionie. A oprócz tego cały projekt został zgłoszony do Księgi Rekordów Guinnessa. Mamy takie wrażenie, że stadion z całą swoją wielkością i wycięta buzia halloweenowa pozwoli nam ten rekord pobić, więc właściwie razem PGE Arena, Gdańsk i Rojam Alpinistyka Przemysłowa może gdzieś się zapiszą w Księdze Guinnessa.
Myślę, że podołamy temu.
Rozpoczynamy montaż halloweenowej buzi. Od czego zaczynamy?
Znaczy na razie teraz kontrolnie kolega wjechał podnośnikiem, żeby zobaczyć, czy wiatr na wysokości, której będziemy montować prawą buźkę, prawą stronę buźki jest odpowiedni. Zaraz zobaczymy, jeżeli jest za duży, pewnie wstrzymamy pracę, poczekamy na lepsze warunki pogodowe. Jeżeli będzie wszystko ok, zaczniemy montaż od prawej strony buźki, później lewa. W międzyczasie chłopaki na linach będą montować oczka. Czekamy na warunki.
A my trzymamy kciuki.
Jeden z punktów naszej wycieczki po PGE Arenie w czasie Halloween to jest właśnie to miejsce, czyli widoczne za nami cele aresztu na PGE Arenie. Teraz jest w miarę jasno, ale zwiedzać będziemy to zupełnie w całkowitych ciemnościach, z dymem i z wyskakującymi z różnych miejsc duchami. Taka wycieczka zdarza się tylko raz, więc zachęcamy wszystkich Państwa. Zaczynamy Halloween na PGE Arenie od 19, kończymy mroczną północą i zachęcamy wszystkich do zakończenia zabawą w T29, gdzie na starcie będzie darmowy drink Krwawa Mary dla osób pełnoletnich. Bawimy się tam nawet do białego rana, o ile damy radę przejść całą wycieczkę, wyjść z każdego ciemnego korytarza i na przykład nie zagubić się gdzieś w tych naszych przepastnych czeluściach.
Jedną z atrakcji na PGE Arenie będzie turniej halloweenowy, który rozpoczyna się o godzinie 19 na torze Pit Stop Gdańsk. Koszt udziału to 60 zł za osobę. Serdecznie zapraszamy osoby w przebraniu, dzięki czemu zdobędziecie 8 minut treningu gratis.